Cześć! Dzisiaj witam Was po bardzo długiej przerwie. Znowu długiej przerwie. Nie wiem ile, jedenaście miesięcy, dziesięć, dziewięć. Chyba coś takiego. No i mam dla Was sporo nowych materiałów przygotowanych. A dzisiaj zajmiemy się płytą chyba Blu-ray od Arrow Video Teksańska Masakra Piłą Mechaniczną dwa. cztery i też jest w cztery K oczywiście wersja. Tak to tutaj z tyłu wygląda. Mamy dwa dyski. Jeden dysk cztery K Ultra H D Blu-ray film i potem jeszcze mamy drugi dysk z bonusami, nie? Jakimiś tam reportażami, jakiś tam yy, zakulis, jak to wyglądało. Nie wiem, możecie sobie przeczytać, jak chcecie. Zapauzować sobie. <clears throat> Z przodu wygląda tak. Powiem wam, na, naprawdę ładny artwork. Mamy tutaj Leftiego. Jakoś, nie wiem, jak on się nazywał, zapomniałem. Stretch. Leatherface'a. Chop Topa. Cooka, czyli Draytona Sawyera. I jeszcze Hitchhikera, Nubins Sawyer jako kukła. <clears throat> No jeszcze na dole mamy Texas Battleland, tą stację radiową, to oczywiście Arrow Video, że od osiemnastu lat. No to zobaczmy, co jest tutaj w środku. No i to jest w takiej okładce tutaj. <clears throat> To jest jeszcze jedna taka okładka. Dosłownie to samo. <clears throat> No to najpierw może zajmiemy się ksią- książeczką. Mam taką książeczkę. <clears throat> No tutaj nic ciekawego. Ale naprawdę jest nawet gruba. No i tutaj zaczniemy sobie pierwszą stronę, drugą. Jakiś pewien tutaj jest chyba spis treści. Na jakich stronach co się znajduje. Nie wiem, szybko sobie przelecimy to. Tu nic ciekawego. Pokażę wam tylko te strony, gdzie są jakieś zdjęcia. Oto mamy, jak sobie tańczę z piłą. Robię te swoje <clears throat> taneczne ruchy.
Tu mamy Leftiego. No, tyle z książeczki. Bardzo fajny dodatek. I teraz mamy samą tutaj dysk. <clears throat> To jeszcze ten sam spis treści, co na opakowaniu całym, tej okładce. I ten sam artwork. No i tak. Co tu dostajemy? <clears throat> Tego to. To nie jest ważne. Znaczy tu jeszcze napisane tutaj wyżej to jest cztery K, nie? H D R i tak dalej. <clears throat> No i dostajemy tutaj tak. O, pocz-, pocztówkę. Texas Battleland. Pocztówka. Yy, to takie... Czekajcie. Przesunę to. Zdjęcie. Tak z tyłu. Już to prezentuję. Dalej mamy kolejne zdjęcie. I z tyłu tak samo. Następne zdjęcie. Mają też dwie strony, to jest fajne. Powiem wam. Znaczy trochę mnie to kosztowało chyba z dwieście złotych. Złotych. Ale ma fajne dodatki. Film cztery K. No i tu kolejna pocztówka. A nie, dobra, to nie jest pocztówka, tylko przepis na chili Draytona Sawyera. Mm. Bardzo fajne. No i co tu jeszcze mamy? No, to jeszcze chyba jakąś reklamę od Arrow Video. Dobra, to wszystko z dodatków. To zostały nam jeszcze chyba płytki. Tu mamy pierwszą płytkę z filmem i drugą płytkę z dodatkami. I tak szczerze to chyba wszystko, <clears throat> co mogę wam tutaj o tym powiedzieć, pokazać. A nie, jeszcze dostajemy plakat, ale to niestety nie mogę wam pokazać, bo mam powieszone na ścianie. Mam powieszony na ścianie ten plakat, ale pokażę wam tutaj. Mm, tak wygląda ten plakat. No i jeszcze, jak odwrócicie, to macie jeszcze na drugiej stronie inny obrazek, nie?
A to wam może wkleję te zdjęcia, ale pewnie tego nie zrobię, bo zapomnę. No ale może sobie zobaczyć na innych recenzjach, jak to wygląda. No ale to chyba wszystko. Powiem szczerze. Czy za takie pieniądze to się opłaca? No nie wiem, dwieście złotych. Ale na pewno jest to fajne. Fajne dodatki i ogólnie bardzo lubię też ten film. Bo jest to ogólnie czarna komedia, trochę połączona z horrorem, ale no tam są może dwa jumpscary. Ale tak to oczekać. Nic specjalnego, nie? Wyszło mi, kurna. Okej. Wróciliśmy. <clears throat> No tak. Mieliśmy tutaj chyba trzy zdjęcia z dwoma stronami. Jedną pocztówkę, jedną jakąś tam kartkę z reklamą, książeczkę. Mamy dwie płyty. Spakuję to tylko, żeby tutaj wszystko ładnie wyglądało. No i pyk, gotowe. No i powiem szczerze, bardzo fajne wydanie od Arrow Video. Bardzo fajne dodatki dostaliśmy, tak jak już mówiłem. I w sumie to chyba wszystko ode mnie. Jak wam się podobał filmik, dajcie łapkę w górę, jak nie, to dajcie łapkę w dół. Możecie też zas- zasubskrybować, jak chcecie. I planuję dla was jeszcze tak... Czekaj. Z osiem filmików, może siedem, nie wiem. Bo ostatnio... Znaczy przez, przez ten czas, co nie nagrywałem, to dużo nowych rzeczy nabyłem. Nie tylko figurki, ale większość to figurki. No i nie możecie napisać mi też w komentarzach, czy chcecie na przykład, żebym nagrał wszystkie te figurki, co wcześniej nagrywałem, żeby jeszcze raz nagrać, bo będą po prostu wtedy filmiki trochę w lepszej jakości. Znaczy, no tutaj kamera w moim telefonie nie jest świetna, ale na pewno lepsza niż w tamtym telefonie, co kiedyś nagrywałem. Co na przykład filmiki trzy cztery lata mają. To po prostu nagrałbym jeszcze raz te figurki. Jak chcecie oczywiście. No to tak. Ja się z wami żegnam. Na razie.